Przez pół roku mieszkałem w namiocie. Nie dlatego, że tego chciałem, po prostu tak potoczyło się moje życie. Dzisiaj chcę wam opowiedzieć, jak wygląda przetrwanie, kiedy nagle tracisz dom. Chcę wam opowiedzieć historię mojej bezdomności. W kilku słowach wstępu opowiem wam, jak to się zaczęło. Zaczęło się wszystko jesienią 2010 roku, kiedy rodzice wymeldowali mnie z mojego rodzinnego domu. Wymeldowali mnie pod taką małą groźbą, że jeżeli nie dam się wymeldować, no to dostanę po prostu większy wpierdol niż zwykle. Często w tym moim domu rodzinnym był alkohol, była przemoc, były imprezy, były awantury do rana, więc też no ja byłem generalnie dosyć zniszczonym człowiekiem wtedy. Nie miałem dzieciństwa i dlatego też tak łatwo poddałem się temu wymeldowaniu. Myślałem, że zwyczajnie z domu, gdzie babcia mieszka, gdzie byłem zameldowany, pójdę do domu, gdzie moja matka mieszka. Wyglądało to trochę inaczej jednak. Zaraz przed Dniem Wszystkich Świętych, przed 1 listopada w 2010 roku była jakaś awantura w domu, oczywiście awantura pijacka jak najbardziej. No i zwyczajnie została wezwana policja do mnie i zostałem wyproszony z tego domu. Nie miałem już tam meldunku, więc musiałem ten dom opuścić. Wyprowadziłem się z tego domu, zabrałem tylko kilka potrzebnych rzeczy, razem z tymi policjantami wyszedłem. Jeszcze pamiętam, że zapytałem ich, czy są w stanie podwieźć mnie na rynek chociaż. Mieszkałem wtedy w Lublińcu. Lubliniec też nie jest jakąś dużą miejscowością, no ale zgodzili się, podwieźli mnie. Wysadzili mnie koło BP na rynku. Też w międzyczasie będę wam wrzucał jakieś screeny z Google Maps, żebyście mieli jakiś obraz. Później ten pierwszy dzień bardzo mało go pamiętam. Pamiętam tylko to wyrzucenie rano z domu, tą drogę na BP, na tą stację benzynową, jak jechałem w tej furgonetce policyjnej. Później kręciłem się po mieście, ale dokładnie tego nawet nie pamiętam. Wieczorem poszedłem do takiego kościoła i zapytałem się księdza, czy jest jakaś pomoc dla osób w takim kryzysie bezdomności. No i ksiądz poratował mnie, pokazał mi taką salkę przykościelną. W tej salce przykościelnej spędziłem swoją pierwszą noc. Dostałem od tego księdza kanapkę, dostałem od tego księdza jakiegoś tam batona, posiliłem się, mogłem też się napić wody. No i tak spędziłem noc. Na kolejny dzień sytuacja się skomplikowała, ponieważ przyszedł jakiś inny ksiądz. Wydaje mi się, że to był jakiś tam głównodowodzący tych księży. I zapytał się, czy razem z nimi pójdę świętować 1 listopada. Ten właśnie Dzień Wszystkich Świętych. Ja powiedziałem, że nie, że no jestem osobą niewierzącą i zwyczajnie byłoby mi głupio pójść tam z nimi. No i też jestem w takim kryzysie dosyć, bo chwilę temu straciłem ten dom i chciałbym zwyczajnie odpocząć. No i księdzu to się nie spodobało i zostałem wyproszony. Potem Stwierdziłem, że spróbuję wrócić do piwnicy. No, piwnica była dla mnie takim miejscem ukrycia się też przed matką alkoholiczką, przed przemocą domową. Jeżeli jakieś problemy były, awantury, to często tam schodziłem. Miałem tam taką kanapę, miałem tam jakieś tam meble drobne i zawsze mogłem tam sobie przyjść i się ukryć. I w piwnicy też miałem dużo rzeczy takich właśnie survivalowych, trochę takich właśnie outdoorowych, które mogłem wykorzystać w jakichś tam różnych sytuacjach. Wróciłem się do tej swojej piwnicy, oczywiście musiałem zachować dużą ostrożność, ponieważ gdzieś tam babcia mogła patrzeć przez okno, czy matka mogła chodzić gdzieś z psem na spacer i musiałem być ostrożny właśnie na jakieś wszelkie ruchy, więc czy jacyś sąsiedzi mogli mnie zobaczyć, więc musiałem do tej piwnicy podejść tak naprawdę dyskretnie. Też wam powiem i spróbuję wam pokazać tak na szybko, jaki sobie zrobiłem taki system właśnie otwierania tego okna w piwnicy. Jak macie ścianę budynku, to okno otwierało się do wewnątrz w ten sposób, tylko i wyłącznie tak uchylnie i była klamka po jego środku. To do tej klamki przywiązałem sobie sznurek. Ten sznurek przekładałem na zewnętrzną stronę okna. Jak okno się zamykało, no to sznurek wystawał po drugiej stronie bloku, po drugiej stronie okna. No i ta klamka nie była przekręcana, więc w każdej chwili mogłem tą szybę popchnąć, okno się uchylało, potem tą złączkę, która była między framugą a oknem, rozpinałem, otwierałem całe okno i wchodziłem do piwnicy. W drugą stronę po prostu trzymałem ten sznurek, dociągałem okno, zapinałem tą klamrę i zamykałem okno. W piwnicy spędziłem, nie wiem, z 2-3 dni. Bałem się cały czas, że ktoś do niej zejdzie, że mnie tam nakryją, że nie wiem, babcia mi zrobi awanturę, czy matka mi zrobi awanturę, że będzie znowu policja wzywana. Chciałem w tej piwnicy jak najkrócej być. Z drugiej strony to było takie miejsce, gdzie miałem ciepło, gdzie w każdej chwili mogłem sobie się tam zatrzymać. No to jednak była jesień. A pamiętam, że skompletowałem właśnie sobie namiot, jakiś śpiwór, karimaty, jakieś tam ubrania sobie skompletowałem do worków, wkładałem i planowałem wyjście stamtąd, no ale przyciągałem, bo byłem w kryzysie i zwyczajnie było mi ciężko stamtąd wyjść. Z jednej strony miałem tam komfort, z drugiej strony wiedziałem, że tam już nie mogę przebywać więcej. No i też chciałem tą piwnicę trzymać jako takie miejsce właśnie doraźnego schowania się, ukrycia się, że coś się wydarzy, to mogę tam przyjść, że no, jakby mnie tam babcia nakryła, to pewnie by ten sznurek zdemontowała i zamknęła okno, już nie miałbym jak wejść, musiałbym kłódkę jakoś wyłamać w tej piwnicy. Więc no, spędziłem tam kilka dni, często nasłuchiwałem właśnie, czy ktoś schodzi do piwnicy i jak wygląda sytuacja. W końcu zabrałem wszystkie rzeczy. Jeszcze w międzyczasie udało mi się znaleźć pracę przy układaniu torów kolejowych. To dokładnie była praca przy wymianie podkładów kolejowych. Tutaj macie drewniane, co widać, i trzeba było je wymieniać na betonowe. Więc jak już miałem pracę, to postanowiłem po prostu, że z tej piwnicy się ewakuuję. Zabrałem te swoje rzeczy, zamknąłem okno, tak jak wam właśnie opisywałem. No i poszedłem szukać jakiegoś miejsca na obóz, na rozłożenie tego namiotu.
Chciałem unikać miasta, bo wiedziałem, że tam może być dużo właśnie jakichś meneli bezdomnych, narkomanów. Zresztą znałem Lubliniec, wiedziałem, że tam ogólnie jest dużo meneli, dużo, dużo ćpunów, dużo, dużo jakichś alkoholików. Wiedziałem, jakie noce są w tym Lublińcu i jak na przykład jest na Zawiadukciu, które jest dosyć niebezpiecznym miejscem w Lublińcu. I starałem się unikać tego, więc szukałem jakiegoś miejsca z dala od miasta, ale też blisko. W 2010 roku ogólnie mało ludzi chodziło po lasach. Pamiętam, że znalazłem sobie taką miejscówkę, ona była, to też wam spróbuję pokazać gdzieś na mapach. Ona była zaraz koło fermy kurzej, koło Czarnego Lasu, koło tam taki dworek myśliwski jest. W tym dworku myśliwskim ogólnie zawsze było dużo rzeczy. Był to teren jakby już wykupiony przez kogoś, no taki urbex typowy. Była tam stodoła pełna siana i tam też często właśnie namiot, swoje jakieś rzeczy mogłem chować w tym sianie. Myślę, że tak warto dodać, że do 25 roku życia nawet nie spróbowałem alkoholu, nigdy nic nie brałem, nie paliłem, więc ta moja bezdomność nie była podyktowana jakimiś nałogami czy jakimiś problemami takimi właśnie związanymi z alkoholem na przykład. Wręcz do tej pory unikam alkoholu właśnie przez matkę alkoholiczkę. Po prostu bezdomnym stałem się przez rodzinę patologiczną, a nie przez jakieś swoje złe wybory, no bo jaki miałem wybór? Byłem dzieckiem, więc... Do nocowania w lesie używałem namiotu, miałem też śpiwór, o czym tam już wspominałem wam wcześniej. Na czas pracy chowałem te rzeczy albo gdzieś tam w jakichś zaroślach, zamaskowane liśćmi i w ogóle, albo wrzucałem je właśnie tam do stogu siana w tym dworku myśliwskim, który był no całkiem niedaleko, bo może z kilometr ode mnie, także naprawdę blisko. Jak były jakieś chłodniejsze noce, no bo też całą zimę przetrwałem w tym namiocie, to zwyczajnie brałem dużo ubrań i układałem te ubrania na sobie, tak żeby stworzyć sobie jakiś komfort termiczny. Miałem karimatę, ona była dosyć cienka. Pod tą karimatę czasami też wkładałem jakieś ubrania, szukałem jakichś sposobów właśnie na taką dodatkową izolację, gdzieś tam nawet jakąś folię sobie kupiłem i w ogóle. Wtedy też się jakoś mocno nie znałem na bushcrafcie, survivalu, więc kombinowałem i wymyślałem sobie jakieś różne inne rzeczy. No najbardziej pamiętam właśnie to, że często ten swój śpiwór przykrywałem dodatkowymi ubraniami, jakimiś kurtkami, jakimiś swetrami, tak żeby stworzyć jak największą taką warstwę izolującą. I to mi właśnie najbardziej pomagało w przetrwaniu takich dosyć zimnych nocy, ale też nie będę was czarować, to był 2010 rok. Powoli zaczynało się takie ocieplenie, jakie mamy teraz. No dzisiaj mamy marzec i patrzcie, jest 20 stopni na dworze. Tak samo było wtedy, no trochę ostrzejsza zima była, bo było jakieś może 10 stopni w ciągu dnia, w nocy było 5, 6, może też gdzieś koło 10. Śniegu nie pamiętam w sumie z 2010 roku, może jakiś tam był przez parę dni, ale temperatura cały czas oscylowała powyżej zera, więc nie było jakichś takich ekstremalnych nocy, no udało mi się tak naprawdę. Mogłem pod tym śpiworem spać, w takim lekkim śpiworze i po prostu dokładać sobie ubrania, które mnie też tam dodatkowo izolowały.
Często idąc do pracy, gdzieś tam w jakichś lokalnych sklepikach kupowałem sobie jakąś bułkę, jakiś serek wiejski, czasami jakąś kiełbasę. No już miałem takie śniadanie, które mogłem zjeść sobie w trakcie marszu do miejsca wyznaczonego, z którego jechaliśmy potem na jakąś tam budowę. I mogłem tak się od razu tam wyposażyć w jakieś jedzenie, w jakąś wodę. Później ten dzień w pracy, no spędzałem normalnie, jeździliśmy w różne miejsca, czasami byliśmy w Lublińcu, czasami byliśmy koło Tarnowskich Gór, bo tam też te tory kolejowe były rozbudowywane. I tam po prostu był normalny dzień pracy. Starałem się nie pokazywać, że jestem osobą w kryzysie bezdomności. Starałem się też sprawiać wrażenie, często też kłamać, że po prostu dalej mieszkam w domu rodzinnym, dalej mieszkam z rodzicami, jest wszystko w porządku. Zwyczajnie było mi wstyd. Po pracy albo od razu szedłem do swojego namiotu, kupowałem przy okazji jakieś tam jedzenie, które mogłem zjeść sobie na miejscu, albo no szwendałem się po mieście. Co do samego takiego, nazwijmy to, bytowania w mieście, pamiętam, że miałem bardzo dużo czasu wolnego i czy weekendami właśnie, czy po pracy, bo czasami tę pracę też szybciej kończyliśmy. No, bywały dnie, gdzie po 10 godzin siedziałem w pracy, a bywały takie, że na przykład 6, 5 i tyle. No, pracowałem na czarno, żadnej umowy nie miałem. No i ta praca też była taka trochę dorywcza, tak to nazwijmy. W ciągu dnia starałem się nie przebywać w namiocie, starałem się szukać sobie jakichś alternatyw, miejsc, gdzie mogę pójść i sobie odpocząć w ciepłym, w komfortowym. Dnie spędzałem w ten sposób, że starałem się ubierać w miarę elegancko. Miałem taki płaszczyk, taką dyplomatkę, on był gdzieś tak do połowy uda. Miałem fajny taki długi szalik, jakieś ładne swetry miałem, dżinsy. Pamiętam, że takie miałem buty, ale skórzane. One nie były skórzane na pewno. Starałem się po prostu wyglądać dobrze, schludnie. Z racji tego, że miałem pracę, dogadałem się z szefem, że będzie płacić mi tygodniówki i co tydzień miałem tam kilka stów, więc starczało mi na jedzenie. Też wykupiłem sobie karnet na siłowni. Na tej siłowni nie ćwiczyłem, bo nie miałem sił na to, ale po prostu mogłem pójść sobie tam prysznic wziąć, wykąpać się, posiedzieć w saunie nawet i jakoś tam po prostu doprowadzić się do porządku. Przemycałem sobie szczoteczkę do zębów, pastę do zębów i mogłem się też umyć pod tym prysznicem tak porządnie. Czasami też zdarzało mi się na stacjach benzynowych korzystać z wody i po prostu tam się umyć, a były też takie sytuacje, że zwyczajnie kupowałem sobie trochę więcej wody mineralnej i po prostu myłem zęby, pijąc tą wodę z tej butelki. No ale najczęściej jak jakiś prysznic chciałem wziąć czy coś, a pamiętam, że kąpałem się codziennie, to właśnie chodziłem na siłownię, miałem karnet wykupiony, więc mogłem po pracy po prostu pójść, wziąć prysznic i tyle.
W mieście też pomagały mi jakieś różne instytucje, jak na przykład Miejski Dom Kultury czy urzędy. Zwyczajnie w ciągu dnia, jeżeli chciałem odpocząć, to mogłem pójść do takiego Miejskiego Domu Kultury, jak na przykład była deszczowa pogoda, wejść sobie do toalety i w tej toalecie spędzić no, kilka godzin na przykład. Pamiętam, że zawsze starałem się mieć jakąś historię, którą mogę opowiedzieć ewentualnie. Jeżeli ktoś nakryłby mnie w tej toalecie, zawsze mogłem mu opowiedzieć, że nie wiem, kiedyś ogólnie chodziłem na kurs fotograficzny. To tak, jeżeli chodzi o sprostowanie, to kiedyś chodziłem na kurs fotograficzny do pana Mariana z Miejskiego Domu Kultury w Lublińcu i ułożyłem sobie taką historię, pamiętam właśnie, że przyszedłem do tego Domu Kultury, poszedłem do pana Mariana zapytać się go, czy są jeszcze jakieś zajęcia z fotografii. I no ja akurat poszedłem do toalety. Jeżeli ktoś by tam zszedł do tej toalety, zainteresowałby się, dlaczego ta toaleta jest tak długo zamknięta, zacząłby pukać. Zawsze miałem tą historię, przyszedłem do Domu Kultury, ale musiałem pójść do toalety. Tak, żeby zaraz nie zaczęły się jakieś domysły. No w tej toalecie długo siedziałem, ja potrafiłem tam siedzieć nawet 2-3 godziny albo 4 godziny i zwyczajnie, nie wiem jak to opisać, starać się przeczekać ten okres, ten czas, kiedy nie jestem w pracy. Po prostu ja też pamiętam, że nie planowałem specjalnie do przodu, nie miałem jakichś tam bardziej złożonych myśli. Nie zastanawiałem się, co ze mną będzie za tydzień, za miesiąc. Pamiętam, że żyłem z dnia na dzień i bardziej skupiałem się na tym, co jest teraz, jak teraz mogę reagować, jak mogę wybrnąć z tej sytuacji. Bardzo często też uciekałem od problemów i to też mi pomagało, bo unikałem sytuacji jakichś kryzysowych, unikałem sytuacji ekstremalnych. Czy ja byłem w sytuacji ekstremalnej, jakby się nie patrzeć, ale unikałem dodatkowych problemów. Szukałem też alternatywnych miejsc. Na przykład pamiętam właśnie, że poszedłem do Urzędu Miasta i w Urzędzie Miasta też znalazłem kilka takich toalet, które były dość mocno oddalone od jakichś tam głównych korytarzy, więc można było sobie tam pójść. Najczęściej były otwarte, bo one też były zamykane na klucz. Wydaje mi się, że to były tylko toalety dla urzędników, a nie dla przeciętnych tam zjadaczy chleba. Kolejnym takim miejscem to były stacje benzynowe. Na stacjach benzynowych mogłem siedzieć dosyć długo. Często brałem ze sobą jakąś gazetę albo kupowałem na miejscu jakąś gazetę. Z racji tego, że miałem na sobie płaszcz, to nie rzucałem się jakoś bardzo w oczy. No wiadomo, jakiś przejezdny czy ktoś, kto przyszedł po prostu popracować sobie na stacji benzynowej. Tam był darmowy internet, miałem gniazdko, mogłem telefon naładować i no i jakoś po prostu też sobie posiedzieć przez kilka godzin. Z racji tego, że dostawałem wypłaty, to było mi stać na przykład na kawę, na jakieś ciastko, herbatę, na zjedzenie czegoś, no i poczytania sobie gazety przez też jakieś parę godzin.
Najczęściej moje dni, gdzie nie pracowałem, wyglądały w ten sposób, że właśnie przychodziłem sobie do Lublińca. Też ważna rzecz. Ogólnie starałem się z każdym żyć na takiej przyjacielskiej stopie. Starałem się być miły, niekonfliktowy, nikomu nie wchodzić w drogę. Z każdym tak rozmawiać sympatycznie, pokazywać, że się interesuję tą drugą osobą, bo też będąc w takim kryzysie, chciałem uciekać myślami od właśnie tego, w jakiej sytuacji się znalazłem. Starałem się o tym nie myśleć, nie rozmyślać, nie analizować swojej osoby i wolałem pogadać o kimś, o czyichś problemach, o sytuacji, w jakiej jest, niż mówić o sobie. I pamiętam, że w ten sposób zaskarbiłem sobie sympatię kilku ekspedientek w piekarniach, w sumie to w trzech piekarniach i w różnych takich miejscach w Lublińcu. Jedna była bliżej rynku, dwie były trochę dalej. No i generalnie wyglądało to tak, że rano po prostu szedłem do takiej piekarni, rozmawiałem sobie z ekspedientką, niby tam kupowałem sobie jedną, dwie bułki, gadaliśmy sobie przez dłuższą chwilę, przez godzinę, przez dwie, nawet do 12 w południe gadaliśmy o jakichś różnych rzeczach, o świecie, o jedzeniu, o przeróżnych rzeczach, o szkole i tak dalej. W międzyczasie często dostawałem w gratisie za darmo, za miłą rozmowę dostawałem jakieś pączki, słodkie bułki, więc dodatkowo miałem jakiś zapas kalorii i energii. Na drugi dzień szedłem do innej znajomej, do innej ekspedientki, którą znałem i z nią sobie rozmawiałem, też dostawałem jakieś pączki, więc gdzieś tam tego jedzenia sobie potrafiłem nazbierać. Później szedłem do parku, w jakieś takie odludne miejsce i sobie zwyczajnie jadłem śniadanie, które składało się z kilku słodkich bułek, jakiegoś pączka, czasami jakichś takich różnych innych rzeczy tam piekarnianych. Jak już zjadłem, to właśnie najczęściej szedłem sobie do tej toalety w Miejskim Domu Kultury posiedzieć, albo do jakiegoś urzędu, czy na stację benzynową. Starałem się też tymi miejscami tak trochę rotować, żeby, nie wiem, w ciągu tygodnia być na przykład kilka razy w Miejskim Domu Kultury, też żeby mniejsze podejrzenie wzbudzać. Tak samo w tych urzędach, czy na stacjach benzynowych. No, starałem się nie być tam codziennie, żeby nie zwracać uwagi. Nie wiem, czy to mi wychodziło ogólnie, ale nie pamiętam, żeby ktoś jakoś mnie obserwował, czy coś w tym rodzaju. Raczej wydaje mi się, że zachowywałem się normalnie. Z racji tego, że miałem jakieś tam pieniądze, w ogóle też nie myślałem o tym, żeby te pieniądze od razu zacząć oszczędzać, inwestować w, nie wiem, w jakieś lepsze ubrania czy coś. Bardzo często chodziłem właśnie po lumpeksach, żeby, nie wiem, kupić sobie jakieś dwie, trzy kurtki czy jakiś płaszcz większy, żeby się móc później tym okryć na przykład w ciągu nocy. Bardzo często też pieniądze marnotrawiłem na jedzenie na mieście, bo starałem się nie jeść w namiocie. W ciągu dnia w pracy jadłem parę kanapek na przykład i często po pracy byłem na tyle głodny, że zwyczajnie musiałem pójść do jakiejś knajpy, nie wiem. Chodziłem do chaty wuja Toma w Lublińcu, koło dworca w Lublińcu też była bardzo fajna restauracja, z tego co pamiętam. No i taki bar mleczny, który był zaraz koło tej stacji benzynowej, na której często przebywałem.
No i w tym barze mlecznym właśnie był chłopski garnek, który tak bardzo pokochałem i do tej pory go jadam. Jak oglądacie moje filmy, to wiecie, że jak jem chłopski garnek, to zawsze wspominam, że to jest takie sentymentalne danie dla mnie. No i właśnie to jest sentymentalne przez to, że najczęściej jadłem ten chłopski garnek, będąc w okresie bezdomności. Bo pamiętam, że był bardzo tani on. Ja nie wiem, czy on 10 zł nie kosztował wtedy. Naprawdę było jedno z tańszych dań w tym barze mlecznym. Albo nawet mniej kosztował niż 10 zł. A pamiętam, że to była taka wielka miska plastikowa i pełna jedzenia, więc super. Można było się rozgrzać, najeść i energii starczało na dłużej. No i tak jeszcze co do samego jedzenia. No pamiętam, że zawsze starałem się trochę tak tym jedzeniem rozpieszczać, żeby właśnie nie myśleć o tym, że jestem w takiej sytuacji, w jakiej jestem. Raz, że dostawałem słodkie bułki w piekarniach, dwa, że chodziłem po restauracjach i na kolację też zawsze starałem się mieć jakiś serek wiejski, jakiś chleb, jakieś kabanosy na przykład. Często kupowałem takie małe, prostokątne serki topione, które można było tak fajnie rozsmarować na kanapce. Do tego jakaś szynka. No, nie jadłem jakoś super zdrowo wtedy, nie skupiałem się na diecie, ale starałem się też głodny nie chodzić. Co ważne moim zdaniem, nie spędziłem całego tego czasu, całego tego okresu bezdomności, mieszkając tylko i wyłącznie w namiocie. Zdarzały się sytuacje, że na przykład byłem już tak wykończony i zmęczony, że wracałem do tej swojej piwnicy, otwierałem sobie, tak jak wam mówiłem wcześniej, otwierałem sobie to okno, wchodziłem do środka i na przykład nocowałem sobie tam dwie noce, może trzy, może jedną, żeby po prostu być w jakimś większym komforcie, gdzie mogłem się na tej wersalce położyć, czy nawet na podłodze, na dywanie i zwyczajnie spędzić noc w miarę w komfortowych warunkach. Bywały też takie sytuacje, że chodziłem sobie koło Kochcic, koło Lublińca była ferma kurza, przepraszam. Koło Kochcic, koło Lublińca była ferma strusia i pamiętam, że tam też często bywałem. Po prostu szedłem sobie z Lublińca aż do Kochcic na tą fermę kurzą. Nie pamiętam, ile tam było kilometrów, ale pamiętam, że dosyć sporo. I tam wynajmowałem sobie właśnie jakiś pokój w tym gospodarstwie agroturystycznym. Kupowałem sobie jakieś właśnie też serki wiejskie, jakieś takie rzeczy, które mogłem sobie gdzieś tam podtrzymać na parapecie przy otwartym oknie i później sobie je zjeść. Pamiętam, że to było takie fajne miejsce, kurczę. Tam normalnie jelenie sobie chodziły po tym wybiegu, zaglądały rano przez okna, jakieś sarny, jakieś daniele. Super to było miejsce. Pamiętam, że naprawdę mile wspominałem te noce. I właśnie jak się budziłem, to zawsze jakieś tam zwierzę zaglądało mi przez okno. Co do samego ukrywania się jeszcze takiego miejskiego, tak to nazwijmy, bardzo często robiłem tak, że na przykład zagadywałem sprzątaczki, No i mówiłem, że na przykład od niedawna tutaj mieszkam i pytałem się, jaki jest klucz do tej klatki. Zdarzało się tak, że sprzątaczki mówiły na przykład, że one nie mają takiego kodu do domofonu, tylko mają ogólny kod do domofonu. Do domofonów na przykład na danym osiedlu. I dostawałem takie kody, grzecznie tam dziękowałem, mówiłem, że jak załatwię od zarządcy, to będę miał taki indywidualny do wejścia. No ale mając taki ogólny kod dostępu do różnych tam, na przykład na Tysiąclecia w Lublińcu, no to mogłem sobie chodzić po różnych klatkach i na przykład wchodziłem do takiej klatki schodowej, no i też znowu starałem się przeczekać ten czas, nie próbowałem czegoś innego robić, tylko zwyczajnie moje życie polegało wtedy na czekaniu, na przeczekaniu jakiegoś dnia, potem kolejnego dnia. Pamiętam, że żyłem z dnia na dzień i często było tak, że siedziałem na schodach, słyszałem, że ktoś wchodzi do klatki schodowej, wtedy udawałem, że schodzę na dół. Schodziłem sobie piętro, dwa, wymijaliśmy się, ta osoba wchodziła do jakiegoś mieszkania, a ja znowu wracałem piętro wyżej, siadałem i siedziałem sobie zwyczajnie, patrzyłem się przed siebie, coś sobie pisałem na telefonie, wtedy miałem takiego rozsuwanego Samsunga. Najbardziej właśnie w takim przetrwaniu pomagało mi to, że żyłem z ludźmi dobrze. Pamiętam, że dużo rozmawiałem, gdzieś tam zaskarbiałem sobie sympatię jakichś tam ekspedientek w piekarniach. Ogólnie starałem się być bezkonfliktowy. Czasami gdzieś tam się do kogoś odzywałem i oferowałem pomoc swoją. W ogóle nawet, może inaczej, to moją pracę znalazłem w ten sposób przy tych torach kolejowych właśnie, że poszedłem do Kauflandu i tam jest taka tablica z ogłoszeniami, na pewno wiecie. I tam zwyczajnie zostawiłem swój numer, napisałem, że szukam jakiejkolwiek pracy, nawet na czarno, i się odezwali właśnie do mnie. No dni, tak jak wam powiedziałem, no, spędzałem ogólnie na włóczędze, żyłem z dnia na dzień, nie myślałem o tym, co będzie jutro, kim będę za rok, kim będę za 2 lata. Starałem się skupiać właśnie na tym, co jest teraz i właśnie często na ucieczce od problemów, często na jakiejś analizie tego, co jest i jak mogę z tej sytuacji wybrnąć. No, nawet chodząc do tego Miejskiego Domu Kultury, zawsze starałem się patrzeć, gdzie są jakieś wyjścia, którędy mógłbym wyjść, czy są jakieś alternatywne wyjścia. W Miejskim Domu Kultury były, bo było główne wejście i wejście boczne od strony. Tutaj była taka restauracja, ale nie pamiętam, jak ona się nazywa teraz i nie przypomnę sobie chyba już. No w każdym razie była taka mała restauracja, tam często też jakieś obrazy były wystawiane, czy zdjęcia, więc były dwa wejścia. Jeszcze można było przez okno wyjść, nawet w toalecie można było sobie okno otworzyć, po prostu wyskoczyć. Pamiętam, że czasami byłem na tyle zmęczony, że nawet spałem w parku, czy spałem w toalecie na stacji benzynowej, ale to były krótkie drzemki, takie godzinne czy coś. Zawsze, zawsze wracałem do tego swojego lasu, zawsze w najgorszych wypadkach szedłem sobie do piwnicy, która była dużo bliżej od rynku. <clears throat> Wodę kupowałem sobie normalnie w sklepach też, jakby tutaj nie ma jakiejś niesamowitej historii.
Jedzenie także kupowałem sobie w sklepach, jedynie to, co dostawałem. Później po jakimś czasie, właśnie po tym pół roku mieszkania w lesie, gdzieś tak przed majem znalazłem sobie mieszkanie. Czy mieszkanie, to był pokój do wynajęcia. Odłożyłem trochę kasy, udało mi się tam zaoszczędzić trochę ponad 1000 czy 2000, już teraz nie pamiętam. I wynająłem sobie pokój, a nie mieszkałem tam długo, tam mieszkałem chyba z 2 tygodnie. Później wynająłem sobie dużo lepszy pokój, bo w tym wcześniejszym mieszkaniu takiej starszej pani jakieś tam pluskwy biegały. Ona też tam prześcieradła trzymała po szafach. I ogólnie śmierdziało tam strasznie. Pamiętam, że to nie było komfortowe mieszkanie. Nawet jej mówiłem, żeby te prześcieradła powyrzucała stamtąd, ale ona stwierdziła, że ugotuje raz obiad, to będzie pięknie pachnieć. I stwierdziłem, że nie, że poszukam dalej. Znalazłem inny pokój do wynajęcia i się przeprowadziłem. Gdziekolwiek nie poszedłem, zawsze miałem przy sobie gdzieś tam w plecaku, czy po jakichś kieszeniach szczoteczkę do zębów zapakowaną w worek i jakieś tam drobne przybory. Nie miałem jakiegoś zestawu survivalowego. Pamiętam, że wtedy nawet specjalnie noża nie miałem, dopiero później kupiłem sobie w Wiarusie nóż. Wiarus to takie militaria, ale w Lublińcu. Nie miałem także jakiegoś zestawu survivalowego, miałem tylko wodę kupowałem sobie na bieżąco w butelkach typu PET. Miałem ten namiot, miałem śpiwór, miałem karimatę, jakieś tam dodatkowe ubrania. Ciuchy też kupowałem po lumpeksach, żeby było w miarę tanio. No i ogólnie jak byłem gdzieś na mieście, to starałem się mieć jakieś takie właśnie rzeczy przydatne, nie wiem, drobną apteczkę, czy właśnie jakiś zestaw do jedzenia, jakąś łyżkę, widelec, jakieś pieniądze w portfelu, starałem się elegancko przy tym wyglądać. Ładowarkę zawsze miałem przy sobie, jak byłem na mieście. Czy właśnie jakieś przybory higieniczne, jakiś tam drobny ręcznik, papier toaletowy na przykład zawsze miałem przy sobie, z tego co pamiętam. No i tyle. Tak naprawdę nie pamiętam dużo z tego okresu, to było 15 lat temu i to są takie rzeczy, które zapadły mi w pamięć, które nawet teraz jak myślę o tym, to gdzieś widzę właśnie ten dworek myśliwski, na przykład ten namiot, czy jakieś inne miejsca gdzieś tam oczami wyobraźni, to teraz pojawia się w mojej głowie. Tak na zakończenie dodając, ogólnie byłem cały czas w trybie takiego przetrwania właśnie, że nie potrafiłem ryzykować, nie potrafiłem podejmować ryzyka, robić czegoś innego. Jak już wpadłem w tą swoją rutynę dnia, to zostawałem w tym, zostawałem w tej takiej swojej bańce komfortu, bo wiedziałem, że na przykład jak, nie wiem, podam wam taki prosty przykład. To jest nawet coś, co zostało ze mną do tej pory, chociaż przez terapię, przez lata terapii gdzieś zostało już tam zahamowane w pewnym stopniu. Jak na przykład teraz mam rower, jeżdżę sobie rowerem do pracy przez wadę wzroku, To weekendami staram się unikać jazdy rowerem. No jak mam pracę, jak mam więcej pieniędzy, no to wiadomo, że to ryzyko mogę podjąć, ale na przykład jak są weekendy i wiem, że ten rower służy mi tylko do dojazdów do pracy i jest jakby takimi moimi nogami, samochodem i tak dalej, to staram się nie wychodzić w weekend na rower, bo wiem, że ten rower może mi się zepsuć, mogę przedziurawić oponę i wtedy ten dojazd do pracy będę miał utrudniony, więc nie ryzykuję. Wiem, że to jest głupie może z waszej perspektywy, ale no ja tak żyję od dawna tak naprawdę i no teraz już jest lepiej, normalnie żyję, <laughs> ale pamiętam, że wtedy w tym okresie bezdomności, czy później nawet, unikałem jakichś dodatkowych rzeczy, unikałem pójścia na jakieś kursy dodatkowe, bo bałem się jakichś negatywnych konsekwencji. Często właśnie analizowałem sytuację i jak tylko widziałem jakiś minus, jakieś dwa minusy, to już nie podejmowałem ryzyka i czasami to były jakieś kuriozalne, drobne rzeczy. Z drugiej strony na przykład stres sprawiał, że czułem, że muszę wychodzić. Na przykład w domu rodzinnym tak miałem, że po prostu jakby jakieś tam sytuacje różne, budziłem się rano, czułem, że muszę wyjść nawet nie jedząc śniadania. I ten stres towarzyszył mi tak, że jak byłem w tym takim trybie przetrwania, będąc bezdomnym. Pamiętam, że ja bardzo mało wtedy jadłem. Teraz na przykład jedząc 3000 kalorii jest okej. Gdybym jadł mniej, no pewnie gorzej bym się czuł. Wtedy potrafiłem zjeść śniadanie o 13 godzinie, na przykład o 12 i to jeszcze pracując przy przekładaniu tych torów, przekładaniu tych podkładów kolejowych, które często były nasączone jakimś smarem, jakąś wodą, po prostu zwyczajnie były ciężkie. Słuchajcie, jeżeli odcinek wam się podobał, no to tam napiszcie mi w komentarzach, co myślicie, czy wam się podobało. Jak będziecie chcieli, nie wiem, no mógłbym na przykład spróbować zrobić taką symulację bezdomności, gdzieś sobie pójść do miasta, wziąć sobie na przykład, nie wiem, tylko stówę i z tą stówą starać się przeżyć na przykład 3 dni. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wiem, jakbyście oczywiście chcieli, no dla mnie... Myślę, że po tych latach nie miałem jakichś traumatycznych wspomnień, chociaż na przykład do Lublińca staram się nie wracać. I ostatni raz w Lublińcu byłem mając 27 lat, to było w 2017 roku i nie widzę swoich powrotów do Lublińca. One są dosyć nieprzyjemne dla mnie i takie wręcz traumatyczne nawet. Ale tutaj, gdzie teraz mieszkam, jak będziecie chcieć, nie widzę problemu. Zorganizuję 3 dni wolnego, mogę trochę zrobić taką symulację właśnie bezdomności i pokazać wam, jak to na żywo wyglądało, jak to pamiętam właśnie, jak będziecie chcieli oczywiście. Dobra, no w tym odcinku wszystko. Trzymajcie się.